Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek naszej serii. W tym odcinku planuję poszerzyć to miejsce tutaj. Już zacząłem robić poza odcinkiem. Stwierdziłem, że Wam oszczędzę trochę czasu. Tutaj właśnie będę potrzebował więcej jasności, jakby to ująć. Bo po prostu jest za ciemno w tym domu, to stwierdziłem, że sufit tutaj zrobię z tego. No z czego mogę zrobić sufit? No to jest pytanie. Z tego. Ze szkła. Właśnie. No i tu będę musiał pociągnąć ścianę. Czyli tego już nie będę potrzebować. I tutaj pociągnę właśnie ścianę. O, dwa klocki jeszcze. O. I tutaj będzie problem właśnie. Zawsze mogę tutaj walnąć biblioteczkę. Co nie zmienia faktu, że... Jakby to zrobić? O, to jest pytanie. Tutaj chcę zrobić taki mały odchylek, tylko że... No właśnie. Nie ma jak budować tym odchyłkiem. W sumie mogę zrobić tak. No i teraz tak. I tutaj szkłem obłożyć. Żeby miał to takie wejście. I tutaj łóżko. Potrzebuję więcej tych stone'owych. No. Ogólnie to już pojadłem. Jest wszystko świetnie, dobrze. No. To będzie chyba jeden z tych cichszych odcinków, bo po prostu będzie. Może jakbym to zmniejszył jednak refleksję na jedynkę. O, znikły. Może w sumie lepiej w ten sposób jest. Nie ma artefaktów właśnie.
O, i tutaj właśnie w ten sposób. No i jest. Tak, w ten sposób jest zrobione i tak ma być. No. Ale ten komputer mi teraz wieje. No i dobrze, że wieje, znaczy, że chodzi. I teraz tutaj to zniszczę. Tu dam ten sensor i nie mam sensorów, nie? Nie mam. Z czego się robiło sensory? 3 kwarce, 3 półpłytki i szkło. Tu są craftingi. I bum, mam. Pyk. Aktywuję. Teraz zrobię w ten sposób. Skończyło mi się drewno, skończyło mi się drewno. No. Już w końcu cię znajdę. Parkour. No, nauczyłem się już, grałem przez chwilę w Minecrafty i mi wróciła stara pamięć mięśniowa. Także świnia, także jest gitara. A z tego to mogę się wycwanić i zrobić takie coś. I wtedy, o, źle to położyłem. I wtedy mogę zrobić to w ten sposób. I tutaj potrzebuję lampę. Potrzebuję lampę. Jak się robiło lampę? Z glowstone'a się robiło. Tutaj. I co, nie mam już? Gdzie to wszystko jest? Nie mów, że nie mam już. No nie. Trzeba iść znowu do Netheru. A propos Netheru, to bym sobie przyniósł portal gdzieś bardziej w stosowne miejsce. A to muzyka jest cicho. Pewnie nie tak cicho jak mój mikrofon, także. No, nieważne. Oho, ho. Ale bym przegapił. Tam, tam. Pam, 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 pom, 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 pom. To jest wszystko gitara. I do wody. Op. Ale to jest ciemno. Ty, zapisał mi się w ogóle ten, co ostatnio zmieniałem? Tak.
Ósemka. Miał być na 8, nie na 16, nie wiem. Dobra, niech będzie tak jak jest. Mam się czym podsadzić. Także tam wziąłem dyrcik. Będziemy teraz kraść te dzieła netherowe. Ale to jest przyjemnie, tyle FPS-ów. Teraz muszę uważać pod nogi, bo jak chybnę, to ino roz. Naładuj się. Gdzie jest ten glowstone? Nie ma go. Ale koordynaty muszę sobie zapisać. No, przynajmniej widzicie, kiedy nagrywam. Tu coś jest. Świeci się. Nie wiem, czy to jest glowstone, czy to jest lawa, lawa, lawa. Nie, to chyba kiedyś wpadnę, bo tak śpiący jestem, że... I wbudowujemy się tu, do góry. Zobaczymy. A, to jest ogień, ale mnie oszukano. Ciekawe, co jest u góry. No, idzie się w górę, później idzie się w dół, później się skręca w prawo, później się skręca w lewo i nic nie ma. Ale była podróż wielkiego odkrywcy. No. Zmarnowany czas. Pójdę sobie tędy, jeszcze zobaczę, co jest u góry. Ale tutaj w tym netherze to w ogóle nie widać, że... Nie widać, że jest ten shader włączony. Dziwnie właśnie trochę. No chyba niestety będę musiał kopać do przodu. Pójść w to miejsce przeklęte i właśnie wydobyć trochę glowstone'a. No. Potrzebuję siodło, potrzebuję wszystkiego. No. Jak czy słuchać, czy ten, jak nadal pracują robotnicy. Mam łuk? Nie mam, oczywiście nie wziąłem łuku.
No to były te gobliny, nie gobliny, świnie, nie świnie. Nie wiem, czy one się... No, odrespiły się, no także jest spoko. O, teraz laguje. 40 FPS-ów. Tutaj jest trochę więcej kwarcu. Tutaj połamę sobie nogi. No. Tu jest moja ta koncepcja. Tam są pigleny. Ha. Nie ma glowstone'a w ogóle. Tam jest lampa. Naprawdę nie ma glowstone'a nigdzie. Co to jest za nether? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Tam to nie jest glowstone. No i tak spędzimy pewnie cały odcinek. Tu jest. Ile go tu jest? To jest wysepka jakaś. To tam jest kolejna wysepka. Ja muszę się tam dostać. Ale będzie kopania. No. Trochę niewygodne to miejsce. Tam jest wygodne miejsce, ale... Au. Tam sobie przejdziemy w tamtą stronę. O, no, dirtem. Ta, dirtem to zrobimy. Nie mam siły na nic innego. Ale zrobimy brzydki ten nether. Dobra, trochę mnie laguje, także zmniejszę, żeby miał pełną płynność ruchów. No i wio, idziemy tam kraść złoty proszek. Tylko żebym tak shifta nie puścił, bo to by się źle skończyło. W sumie są te kwiatki śmieszne, z których można zrobić zagadkową zupkę chińską, która może dać efekt. Może dać po prostu efekt. Co to było? Co to był za dźwięk? A ja zawału kiedyś dostanę. Dobra, idziemy nakopać sobie jeszcze trochę tego netherracka i gitara. A, ten soul sand. Bum, bum, 1, 2, 3, 4. Kopiemy, kopiemy. Tyle, tyle robić dla paru sztuk glowstone'a. No po prostu jak tak można? Już tak do staka sobie dokopę, żeby mi wystarczyło. I będzie jazda. Przynajmniej tyle, że się chociaż netherracka zbiera dość szybko.
Teraz 100% uwagi. Tam na dole nic nie ma, jest jezioro śmierci. Trochę jeszcze brakuje. Ten shift to ja tak naciskam. Tyle tak głęboko, jak ja tylko teraz mogę. Czemu oni żyją w pokoju gobliny, hobliny? Nie wiem właśnie. One się teoretycznie powinny atakować. No oczywiście zabraknie mi bedrocka. Będę musiał się wrócić. O. Teraz 10 bedrocka. Nie no, nie wystarczy. Muszę się wracać. Tam jest ghast. Ciekawe, czy go wezmę na nóż. Na miecz. Nie wiem, za wysoko jest teraz. No, krzykaj. To nie będzie atakował? Chyba nie. Jakiś taki przyjazny. Także skorzystam z okazji i wykopę wszystko, co się da. Samorodki, nie samorodki. Netherrack, wszystko jak leci. Żebym tylko miał. No. Tak po cichu pozbierać spokojnie ten netherrack, żeby było. Jeszcze tam wezmę trochę dla siebie. No zaś. No patrz. No atakuj mnie, Mendo. Dawaj. No chodź. No, o to mi chodziło. Żeby się go pozbyć tak już na zawsze. Bym sobie ze spokojnym sercem właśnie tam poszedł do góry. No. I teraz do góry. Ale mam nerwy. Jest po prostu... O, słyszę kandydata numer 1. O, i teraz tym robimy, bo to ma Silk Toucha i spadło w dół. No niestety. Tak już bywa. Mówi się trudno i żyje się dalej. Zbieramy ten kryształ leśniący. No chyba tam na górze są wszystkie pochowane.
No tyle lamp będę miał, że łohoho. Wszystkie moje. Kiedyś to było się w Netherze się zbierało właśnie glowstone, to było coś. Taki ładny, ślniący blok. A teraz to jest w ogóle monotonne takie zbieranie glowstone'a, bo trzeba. No, te czasy się tak pozmieniały. No, tu jest. No. Te czasy się tak pozmieniały, że w ogóle się inaczej gra. Pyk, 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 wszystko moje. Dobrze mi idzie jak na razie. Moje. Moje. <laughs> Ups. Ups. Mogę do tego lepiej podejść, ale... Ups. No okej. I teraz te dwa. 1, 2, 3. No nawet 3 były. No, w sumie nie wiem, czy w ogóle potrzebuję tamte. Mam 64. No wow. No to w takim razie nie będę już potrzebował tego drugiego. A najwyżej sobie przyjdę później po to. Sobie zejdziemy w ten sposób. Może to jednak głupi pomysł, ale... No, zejdziemy sobie w taki sposób. No i teraz szybko do domu, bo mamy bohatera. No, tylko dobrze, że on jest głupi i nie wie, na co go czeka. Co go czeka. No chodź tu. Chodź tu. Dasz mi łuk i strzałę? O to mi chodziło. Pięknie. Tak, wszystko poszło się kichać. No, tak czy inaczej. Mam teraz wszystko, co potrzebuję. Teraz wracamy do domu. Mam nadzieję, że pamiętam, gdzie iść. Za pochodniami, czyli chyba w tą stronę. Tak, w tą stronę. I do domu. Tak, tu mam portal. To są kości u góry, jakbym kiedyś potrzebował.
Ale się zmudnie chodzi po tym, to jest w ogóle szkoda życia. Hop, hop, hop i do domu. No. Perfekto. No i do domu, do domu. Będziemy budować te wszystkie części, nie części. I do góry. No. Jest nadal noc. I widać, jak w domu się świeci. Tutaj potrzebuję tą lampkę. A redstone. 4 redstone'a na jedną lampkę. Pyk. To tu już dzień wstaje? Nie mów. O. I teraz muszę wyjść na zewnątrz. Zrobimy sobie takim prostym trikiem. I pyk. O. W sumie ja bym to ten wyjście zrobił do tylniego ogrodu, żebym po prostu go miał. Ale w sumie ten... No, fajny był taki tylny ogród i by się tu ogrodziło. I wszystko właśnie. Ale jak na razie zrobię w ten sposób. Przesunę łóżko. Łóżko wstawię tu i tyle. Tu sobie, nie wiem, jakiś stolik postawię, żeby nie było. I na tym stoliku właśnie. Co jakbym zrobił? Nie, to by wtedy nieładnie wyglądało. To bym musiał zrównać podłogę ze wszystkim, a jak to zrobię, to muszę całe wszystko zmieniać, a ja po prostu już po prostu wysiadam mentalnie. No ja sobie po prostu muszę ogarnąć parę rzeczy. Do tych wieśniaków trzeba iść, bo one się rozmnożyły w ostatnim odcinku, także to było fajne i wspaniałe. No. To sobie szkło damy w ten sposób. O, to sobie dam tutaj. Sadzonkę tu, patyczki tu, netherrack tu. I zrobię w ten sposób, żeby nie było, że świnia. No. No, także potrzebuję patyków, to właśnie przerobię to na te patyki i mu je posprzedaję.
O, w ten sposób. No, wystarczy. Tak, chyba to wszystko wystarczy w ten sposób. Ale ten Minecraft jest ładny na shaderach. No przecież to jest bajka. Jeszcze na tym, na tej, no, na tym aspect ratio, że mam takie paski kinowe. No, że mam paski kinowe. Patrz, widzisz go? Slenderman. No. Mam nadzieję, że one się rozmnożyły, bo tu są łóżka, tam są łóżka. Ja właśnie im dałem te, jak to się nazywa? Dałem im marchewki. No, są jeszcze ten, dzieciaki się nie wyrenderowały porządnie, także w sensie wyrenderowały się tylko problem jest z, żeby one dorosły i do nich potrzeba mieć chunki załadowane, ten świat załadowany tak cały czas i siedzieć i kwitnąć. No. Jesteś już masterem. To jest Power 2, a Breaking 2. A tym sobie zrobił Power 3, a Breaking 3. Ale mam tylko 16. Mówisz, że brakło mi jednego. O, ten. To już mi się cena polepszyła, także zbiorę te bircze. Ale one sobie falują. No, to ja sobie te bircze zbiorę, a ja widzę was w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Widzimy się. Cześć.